W nocy niech robią więcej, co mogą robić, albo nie wiem, albo wcześnie rano niech zaczną, bo ludzie będą narzekać.
No, jest to uciążliwe. No nie, nie ma, nie ma, nie ma co mówić, jest to uciążliwe. Jeśli ktoś kieruje się w stronę Chodzieży, można kierować się na Kaczory i tam też jakoś idzie przeżyć, no ale
Trzy miesiące to ma potrwać.
no niestety, będziemy płakać.
Będzie ciężko.
Będzie.
W zasadzie się nie jeździ, tylko stoi.
E, Ma pan rację, nie jeździ się, stoi. Ja generalnie mieszkam za dwoma mostami. E, Wiedziałam, ile mnie ta droga będzie kosztowała i po prostu relaksuję się, słucham.
Te utrudnienia trzy miesiące mają potrwać.
Trzy tysiące, ja sobie tego nie wyobrażam. E, Myślę o ludziach, którzy wrócą z urlopów, dzieci powrócą do szkoły. Dużo jest gmin, e, wiosek, które muszą dowieźć dzieci do ujścia. Nie wiem, to jest masakra.
Realnie.
Tragedia jest, powiem panu.
Mhm. I to trzy miesiące ma trwać co najmniej.
No dokładnie. Ja tego sobie nie wyobrażam. Ja pierwszy raz tutaj stoję, bo tak to objeżdżać trzeba naokoło Kamionka. Wtedy szybciej, ale znowu y, tracimy czas, y, trzeba nadłożyć, wiadomo, pół godziny albo godzinę więcej. Jak w przedszkole się zacznie szkoła, to ja nie wiem, jak te dzieci będą dojeżdżać na